Witam serdecznie. Dzisiaj w odcinku postaram się naprawić termometr Braun. Pokazuje się błąd POS za każdym pomiarem. Także zobaczymy, co tutaj mogło ulec awarii. Zapraszam. A więc może na początek zademonstruję, co się dzieje. Termometr się uruchamia, wszystko jest w porządku. Wybieramy tutaj opcję wieku i kiedy przyciskam przycisk mierzenia temperatury, wyskakuje błąd POS. Jest to błąd pozycji czujnika w uchu, ale wyświetla się w zasadzie za każdym razem. Zaczął się pojawiać tylko czasami. Teraz w zasadzie pokazuje się za każdym razem. Nie sądzę, żeby to był problem software'owy, dlatego że to po prostu wszystko działa, tylko jakby nie szczytuje tutaj temperatury z czujnika. Także podejrzewam jakiś błąd hardware'owy, czyli po prostu gdzieś w może połączeniach, może sam czujnik, a więc rozbiorę tutaj obudowę. Wyciągnę baterię. Jest tutaj jedna śrubka, którą widzę, tylko na środku. Ok. Czy to już pozwoli nam zdjąć obudowę? Pewnie jest ona tutaj na zatrzaskach. Może zacznę stąd. Ok. Mamy to wszystko rozebrane. A więc tutaj są styki do połączenia baterii. Na pewno je też tu wyczyścimy, ale jak było widać, bateria łączyła. No i sam ten czujnik, tutaj widać jest połączenie na taśmie. Może odkręcę ten czujnik najpierw. Ok, trzyma się on tylko teraz na taśmie. Postaram się tą taśmę wypiąć.
O! Wszystko gotowe. Te styki dosyć wyglądają tutaj czyste, ale przemyję teraz wszystko to alkoholem izopropylowym. Prawdopodobnie właśnie będzie to połączenie na tej taśmie, dlatego że to jest w zasadzie jedyne połączenie tutaj z tym czujnikiem. Spróbujemy tutaj tą taśmę również oczyścić. Tutaj oczyszczam też te pola baterii. Jednak z nimi pewnie problemu nie będzie. Przedmucham wszystko tutaj jeszcze powietrzem. No i warto by sprawdzić, czy faktycznie coś tutaj się zmieniło. Ok. Pewnie się tutaj, że ta taśma mi dobrze wejdzie, ale w zasadzie ona już tutaj faktycznie weszła dosyć łatwo. No musimy tutaj założyć tą budowę. Tutaj jeszcze te styki może faktycznie trochę warto odgiąć. Muszę założyć tą obudowę z powrotem, żeby się przekonać, czy faktycznie to pomogło. Oczywiście tutaj przykręcę z powrotem ten czujnik. Ok. No przed przykręceniem jeszcze śrubki włożę baterię i sprawdzimy, czy faktycznie coś to pomogło. A, nie mam tego kapturka. <coughs> Pokazuję mi teraz tu niską temperaturę. O! I proszę, wyświetliła się temperatura. No tutaj mam za niską temperaturę dłoni oczywiście. Ale są jakieś odczyty. Także w zasadzie wyczyszczenie tego połączenia z czujnikiem było całym problemem. Przykręcam tutaj z powrotem oczywiście tą śrubę, żeby wszystko skręcić w całość. I termometr jest naprawiony. Dzięki za uwagę w tym krótkim odcinku. Pozdrawiam serdecznie, cześć.